Pokazy sztuczek kuglarskich, warsztaty robienia lizaków, dmuchane zamki i pałace. Jak co roku Galeria Olimpia nie zapomniała o najmłodszych i w związku z ich świętem przygotowała wiele atrakcji, które czekały na dzieci w ten weekend.
Mnóstwo atrakcji. Powiem jednym zdaniem, mnóstwo atrakcji. Dzieci na pewno nie, nie mogły się nudzić wczorajszego popołudnia, wczorajszego dnia. Ciekawa jest to forma spędzenia, spędzenia czasu właśnie przez dzieciaki w takiej galerii, tak, bo rodzice mogą iść na zakupy, a dzieci, dzieci mogą zostać pod naprawdę dobrą opieką, korzystać ze wszystkich atrakcji. Między innymi, między innymi bardzo fajnym pomysłem i rzeczą było tworzenie lizaków. Dzieci poznawały technikę tworzenia lizaków, również Również tworzyły dla siebie te lizaki, prawda? Mogły sobie zabrać zupełnie za darmo do domu, miały do dyspozycji watę cukrową także. No i na scenie, na scenie mnóstwo się działo, na scenie były węże, byli siłacze, którzy robili rozgrzewkę.
Wśród sobotnich pokazów największą publiczność zgromadził występ Fakira, który przybył do galerii w niecodziennym towarzystwie.
Węże naprawdę zrobiły niesamowite wrażenie na, na dzieciach, widać było po oczach <laughs> dzieci. No i ciekawe show, ciekawe show w wykonaniu Fakira, który, który był właścicielem tych węży, który opowiadał ciekawie o tych wężach. Dzieci zadawały bardzo ciekawe pytania, no i naprawdę było, było ciekawe.
Niedzielna część imprezy została przeniesiona na parking galerii, gdzie rozstawione zostały namioty, ścianka wspinaczkowa i trampolina. Atrakcjom towarzyszyły liczne gry i zabawy.
Przyszliśmy z wnuczką, bo akurat tak się zdarzyło, że nam podrzucili i z tego tytułu jesteśmy bardzo zadowoleni, a tutaj można powiedzieć, jeżeli chodzi o, o samą galerię i, i, i promocję, można powiedzieć, jeżeli chodzi o, yy, o to, że będzie ta impreza, no to, to żeśmy skorzystali. Jesteśmy już tutaj, no można powiedzieć, yy, od, od godziny pierwszej, czyli już ponad dwie godziny yy, i wnusia nie chce opuszczać tego terenu. No, no ma tutaj swoje, można powiedzieć, preferencje, tak jak tutaj bańki, zjeżdżalnie. No powiem jedną rzecz, że tutaj takie, no można powiedzieć, konkretne, wesołe miasteczko.
Dużą popularnością cieszył się amerykański żółty autobus szkolny, który za symboliczny uśmiech zabierał dzieciaki na niezapomnianą wycieczkę ulicami miasta.
Przyjechaliśmy z Będkowa specjalnie tutaj dzisiaj z dziećmi i pierwszą właśnie atrakcją, jaką tutaj zaznaliśmy, że tak powiem, jest właśnie ten autobus.
Jest bardzo fajnie. Autobus jest elegancko wykończony. Widzę, że dzieciaki się tutaj dobrze bawią. I oby tak dalej, oby następnym razem, w następnym roku też była taka impreza, też taka inicjatywa. Bardzo, bardzo nam się podoba.
Nie zabrakło też dreszczyku emocji, które wywoływały akrobatyczne pokazy jazdy na bicyklu.
To jest taka historia tego roweru, że nie jest to pierwszy rower. Niektórzy myślą, że to są pierwsze rowery, ale tak naprawdę bicykle to już jest zaawansowany rozwój roweru. To jest koniec dziewiętnastego wieku. No i my przede wszystkim przyjechaliśmy, żeby podzielić się tutaj na Dniu Dziecka w Galerii Olimpia tą naszą pasją. Prze, przewieziemy każde dziecko, też dorośli. Dorośli też są dziećmi nieco większymi. Potrzebują większych zabawek, no i bicykle są po prostu idealne.
I to są rowery, które przenosimy się do dzieciństwa, bo każdy dorosły wsiada i po prostu zaczyna uczyć się jeździć tak jak za dawnych lat na rowerku. Jazda jest tak naprawdę łatwa. Są dwa elementy. Wejście na bicykl i zejście, które wymaga, e, które jest trudne, ale my tutaj asekurujemy i po prostu można bezpiecznie uczyć się jazdy właśnie bicyklem.
Dzień Dziecka na stałe wpisał się do imprezowego harmonogramu Galerii Olimpia, stając się atrakcją, na którą co roku czeka wielu bełchatowian.